Dzisiaj gramy w... To znaczy pokazuję wam to, co zbudowałem. A więc zaczynajmy. Pierwsze co zbudowałem zjeżdżalnię wodną. Tutaj obok mamy wyjście, że można sobie tędy wyjść, zejść, jakby ktoś zrezygnował, ale jest czadersko. O, tu, tu. I napiszcie w komentarzach, czy no waszym zdaniem się podoba, czy jak. To są po takie jakby no cząstki tego. Okay, przed tym, przed wleceniem do basenu odwrócę się i lecę. Tadam. Pierwsze co, to można tutaj wejść. Mm. Na przykład sobie usiąść tu. Później, jeśli się nie chce, można również <clears throat> wyjść na górę. Tyk. Rozpęd i hopsa. Można też tędy zejść. Szybko. Tędy można wyjść na samą górę. Oczywiście jest tu też taka karczma trochę. Tu się zamawia. Tutaj jest tak. Tu mamy tajny szefowa. Na razie tu nic nie ma. Lampki standardowo. Tutaj można się przespać. Um, bardzo krótki jest tego <laughs> filmik trochę. Naprawdę jest, ale no trochę się na tym trzeba było opracować. A jeszcze na przykład z, z tym nie, ale ze zjeżdżalnią już musiałem kilka dni ją budować na przerwę. Na przykład można sobie równie dobrze zeskoczyć tu, usiąść i popatrzeć tu na latające coś. <laughs> Tutaj nawet mamy rybkę. Okej. Tu nawet mamy papułkę. Tędy ja pokażę, zaprezentuję wam w ogóle, jak to się idzie. O. Okej. Wow. Dobra. Tak mniej więcej. Szybko się przemieśćmy tu. <clears throat> No i to jest naprawdę krótki filmik.
Mm, widać już. Widać. No to tak to by się prezentowało z punktu widzenia. Czy inaczej to by też było na tyle, jak widzę. Mm. Króciuteńki filmiczek, ale to by było na tyle. Się z wami żegnam. Cześć. I yy, cześć. No i oczywiście tak na pożegnanie. Cześć i na razie.